Cześć, mam na imię Edek i witam Was na kanale firmy Aplauz. W związku z tym, że jesteśmy oficjalnym polskim dystrybutorem i przedstawicielem marki Neumann, która w swojej ofercie ma zarówno legendarne mikrofony, jak i monitory studyjne, postanowiliśmy przybliżyć temat odpowiedniego rozmieszczenia takich monitorów w domowym studiu. Zapraszam. Wielu początkujących, a nawet bardziej zaawansowanych producentów muzyki czy audiowizualnego kontentu jako takiego nie ma luksusu pracy w specjalnie zaprojektowanych studiach nagraniowych. Trzeba sobie radzić w zaaranżowanych pomieszczeniach, które się ma, czy to w pokoju, na strychu, czy w garażu. Zresztą pandemia kowida pokazała, że da się w domowych warunkach tworzyć bardzo dobry content. Jednym z elementów układanki takiego domowego studia są monitory odsłuchowe, które są niezbędne w pracy z dźwiękiem, czy to przy tworzeniu muzyki, czy materiałów wideo. Pozycjonowanie monitorów w celu uzyskania dokładności i najlepszych rezultatów to bardzo szeroki temat, który jest pełen niuansów i o którym można dyskutować godzinami. My natomiast chcemy podzielić się z Wami kilkoma podstawowymi zasadami, które mogą się przydać podczas ustawiania monitorów odsłuchowych. Jeśli organizujecie swoje mini studio na przykład w pokoju, to pamiętajcie, że pomieszczenie ma wpływ na to, co słyszycie. Podczas odsłuchów stereo różne kształty pomieszczeń mogą wpływać na dźwięk, który odbieracie z lewego lub prawego kanału, w zależności od umiejscowienia głośników. Najmniej wypaczony dźwięk można uzyskać w symetrycznym pokoju, ponieważ wszelkie nierówności będą jednakowe dla lewej i prawej strony pola stereo. Ustawienie głośników centralnie przy jednej ścianie sprawdzi się zdecydowanie lepiej niż ustawienie swojego stanowiska roboczego z monitorami gdzieś w rogu pokoju. Większość monitorów to tradycyjne dwudrożne konstrukcje, które mają głośnik niskotonowy i wysokotonowy. I właśnie te przetworniki wysokotonowe monitorów powinny znaleźć się mniej więcej na wysokości poziomu Waszych uszu. Wzór kierunkowy dźwięku wydobywającego się z głośnika, znany jako dyspersja pozioma i pionowa, zmienia się znacznie w miarę oddalenia się od głośnika. I aby uzyskać właśnie najbardziej spójny dźwięk, należy ustawić głośniki na wysokości uszu. Ustawić monitory na odpowiedniej wysokości można dzięki specjalnym podstawkom pod monitory. Pamiętajcie też, że większość dwudrożnych monitorów jest przeznaczona do pracy w pozycji pionowej. Umieszczenie w poziomie takich głośników może spowodować niepożądane zakłócenie, rezonans i może negatywnie wpłynąć na obraz stereo. Jak już ustawicie monitory na odpowiedniej wysokości, to skierujcie je delikatnie do wewnątrz. W ideale tak, aby tworzyły trójkąt równoboczny pomiędzy każdym z monitorów, a punktem znajdującym się mniej więcej pół metra za Waszą głową. Aby to osiągnąć, być może trzeba będzie rozstawić monitory nieco szerzej. Ogólnie większa odległość daje zdecydowanie bardziej precyzyjne brzmienie. Wszystko brzmi naturalniej, a obraz stereo jest idealnie słyszalny. Czasami przesunięcie monitorów o dziesięć do piętnastu centymetrów może zupełnie zmienić obraz dźwiękowy. Postarajcie się też zorganizować swoje miejsce pracy tak, aby zminimalizować ilość odbić dźwięku.
Odbicia w pomieszczeniu mogą powodować szczyty i zaniki w paśmie przenoszenia, które zmienią liniowy, pożądany charakter działania monitorów. Twarde powierzchnie odbijają dźwięk w taki sam sposób, w jaki lustro odbija światło. Biurko, okna, ściany, lustra, szafy i tak dalej to wszystko są twarde, niepochłaniające powierzchnie generujące odbicia. Gdy bezpośredni dźwięk z głośnika łączy się z dźwiękiem odbitym, całość docierająca do naszych uszu ulega niekorzystnej zmianie. W akustyce to zjawisko nazywa się filtracją grzebieniową. I jednym z najprostszych sposobów oceny, czy i gdzie będziemy mieć takie odbicie, jest zastosowanie lustra. Wystarczy przyłożyć lustro do płaskiej powierzchni, takiej jak ściana obok czy biurko, i sprawdzić, czy możecie zobaczyć odbicie głośnika w lustrze. Jeśli zobaczycie odbicie głośnika, to warto w tym miejscu zastosować panel akustyczny na ścianie lub zmienić pozycję monitorów na biurku. Jak już ustaliliśmy, odbicia dźwięku nie są pożądanym efektem. Jeśli macie prostokątny pokój, to aby jeszcze bardziej je zminimalizować, monitory najlepiej ustawić przy krótszej ścianie. Jeśli postawicie monitory przy dłuższej ścianie, to dźwięk, który wydobywa się z głośnika i zostanie odbity od przeciwległej, dłuższej ściany, będzie miał krótszą drogę do pokonania do Waszych uszu. Oznacza to, że odbicia, które do Was dotrą, będą intensywniejsze i głośniejsze, niż gdybyście postawili monitory przy krótszej ścianie. Dlatego ustawienie monitorów przy krótszej ścianie daje lepsze, dokładniejsze rezultaty w mniejszych pomieszczeniach. Pamiętajcie o prostej zasadzie, że gdy dźwięk przemieszcza się, jego intensywność zmniejsza się proporcjonalnie do odległości. Aby zmniejszyć odbicie od przeciwległej do monitorów ściany, możecie zastosować na niej panele akustyczne. Jak już z grubsza uporacie się z umiejscowieniem monitorów, to zweryfikujcie i dostosujcie ich brzmienie. Posłuchajcie na nich dobrze znanej Wam muzyki, o której wiecie, że brzmi dobrze na różnych systemów, i sprawdźcie, czy brzmi równie dobrze na Waszych monitorach. Jeśli nie, poprzestawiajcie głośniki tak, aby brzmiały bliżej Waszego wzorca. Jeśli na przykład basów jest zbyt dużo, możecie spróbować odsunąć monitory od ścian, co zmniejszy niskie tony. Jeśli monitory mają możliwość korekcji częstotliwości za pomocą na przykład pokręteł czy przełączników, to zdecydowanie warto z nimi poeksperymentować. Chodzi przecież o to, aby ustawić monitory tak, aby brzmiały jak to, co słyszycie poza studiem w realnym świecie. Dzięki temu uzyskacie podczas pracy dźwięk, który zabrzmi dobrze na większości systemów. I ostatnia wskazówka. Korzystajcie z narzędzi kalibracyjnych udostępnianych przez producentów monitorów. W przypadku monitorów Neumanna, nawet najmniejszego modelu K H osiemdziesiąt, który jest w zupełności wystarczający dla domowych warunków, producent oferuje dwie możliwości dostosowania brzmienia do konkretnych pomieszczeń. Możecie skorzystać z systemu precyzyjnej regulacji monitorów, na który składa się mikrofon pomiarowy Neumann M A jeden i specjalne oprogramowanie. Takie rozwiązanie uwzględni akustykę pomieszczenia i dokona automatycznej korekcji brzmienia monitorów. Minusem jest to, że takie narzędzie to dodatkowy koszt. Inny sposób na ustawienie brzmienia monitorów Neumanna to darmowa aplikacja Neumann Control na iPady.
która co prawda nie dostosuje brzmienia monitorów automatycznie, ale pozwoli Wam na wprowadzenie danych takich jak wymiary pomieszczenia czy odległości od monitorów, na podstawie których algorytm dokona korekcji i wgrają do głośników. Podsumowując, przy ustawianiu monitorów pamiętajcie, że pomieszczenie w ogromnym stopniu definiuje dźwięk. Powierzchnie i przedmioty w pomieszczeniu powodują interferencje, dyfrakcje, odbicie i załamania, które są formami zniekształceń. Aby uzyskać wiarygodne brzmienie, postarajcie się zminimalizować negatywny wpływ danego pomieszczenia oraz poeksperymentujcie z ustawieniami monitorów, mając z tyłu głowy podstawowe zasady, o których mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że te proste wskazówki chociaż w jakimś stopniu pomogą Wam ustawić Wasze monitory w domowych warunkach. Jeśli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania odnośnie wyboru czy kalibracji monitorów Neumanna, to serdecznie zapraszamy do kontaktu z nami. Dane kontaktowe do odpowiednich osób znajdziecie w opisie tego materiału. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za kciuk w górę i suba. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!